Witajcie! Dzisiaj szybka prezentacja, jak można naszego KitchenAid'a doposażyć tanio o maszynkę do mielenia mięsa. Znaczy tanio, dużo, dużo taniej niż ta plastikowa, oryginalna. A tu mamy wprawdzie chińszczyznę, ale z amelinium. Nie tylko maszynka do mielenia mięsa, na dziewarki, do kiełbas o różnej średnicy, praska do burgerów. Także gorąco polecam. W tej chwili Chińczyk oferuje zarówno za pośrednictwem AliExpress, jak i Allegro. I w tej chwili też jest na, no nie wyprzedaży, tylko na przecenie, bo kosztuje jakieś trzysta piętnaście złotych chyba w przeliczeniu na złotówki. Czy kupujemy na AliExpress, czy na Allegro. Znaczy warto wejść na oba linki i sobie porównać, gdzie w danym momencie jest taniej. Wysyłka z magazynów z Polski, także dostawa w jakieś trzy dni maksymalnie powinna być u Was. Ale zobaczmy, co jest w środku. Instrukcja, tak zwany quick start, popychacz, szczoteczka do mycia, górny podajnik, komplet tulejek do faszerowania kiełbas w trzech różnych średnicach. No i najważniejszy element, nasza maszynka wstępnie zmontowana. Także mamy sitko, tam mamy jeszcze dodatkowe siteczka, nóż, oczywiście ślimak. No, jak to każda maszynka, nie ma za dużej filozofii, jeśli chodzi o konstrukcję. Już tylko pokażę, jak się ją montuje na KitchenAidzie. Odkręcamy tutaj ten przód. Musimy wpasować ten, jak to nazwać, sprzęg kwadratowy. Montujemy górę i gotowa do pracy.
A w komplecie jeszcze mamy praskę do burgerów. Zestaw zmontuj to sam. Trzeba rączkę dokręcić. I w tych kopertkach mamy dodatkowe sitka i noże. Sitka o różnej wielkości oczek. Tutaj na przykład doskonały do grubo krojonych kiełbas. A się do palucha przykleiła. Nożyk. Tutaj jest taka poprzeczka, którą wstawiamy w środek, żeby oś miała nam na czym się trzymać, gdy montujemy te tulejki do faszerowania. Także to by było na tyle. Jakbyście byli zainteresowani, to te linki, które widzicie pod spodem, warto sprawdzić oba i wybrać po prostu tańszą ofertę. Właściwie z obu macie dokładnie to samo. Na razie to tyle. Hej!